Te komitety, które były poważną siłą, planowały taki marsz z całej Polski do stolicy w naszej obronie. I, no i wtedy władze Solidarności wykonały bardzo wielką robotę, żeby tego nie dopuścić. Prawda? Żeby, żeby wybić z głowy organizatorom to wszystko. I wtedy właśnie Stefan Bartkowski napisał tutaj, że szczeniaki szczypią niedźwiedzia, sami się szczypta i tak dalej.
Majowa prowokacja, bo tak trzeba ocenić manifestację, była pierwszym czynnym wystąpieniem tej organizacji. Uczestnicy majowego marszu wierzyli w demagogiczne hasła wolności wykrzykiwane przez megafony ustami cynicznych prowokatorów politycznych. Tym panom nie szło w rzeczywistości o wolność, lecz o kolejną konfrontację przeciwników socjalizmu z ludowym państwem.
To była niewątpliwie bardzo dramatyczna, bardzo drastyczna forma protestu, ale wobec milczenia władz wydaje mi się, że to było jedno, jedyne rozwiązanie.
Pamiętam, że zrobiliśmy z proboszczem wielkie oczy, bo to raptem kilometr od parafii i żeby dwa tygodnie głodowali ludzie, a my o tym nic nie wiemy.
Wyszedłem wtedy z więzienia po interwencji prymasa Wyszyńskiego przedśmiertnej na te cztery czy pięć tygodni. Majka głodowała.
Jak zobaczyłam mojego męża, krzyczałam mu przez okno, nie zbliżaj się ty do mnie, ponieważ ja nie głodowałam o to, żeby męża mi wypuścili, tylko więźniów politycznych, a Kowalczykowie siedzą.
Byłem oczywiście prywatnie zrozpaczony, politycznie wściekły.
Był tam lekarz młody, powiedział mi, że to już jest tragiczny stan, że należy się liczyć ze śmiercią.
Dociągnęliśmy tak trzy tygodnie, o, o samej wodzie tylko.
Mówi się głośno, system niereformowalny. Nie wyklucza się nawet wizji wojny domowej w Polsce.
Znany jest dokument rozmowy Kani z Breżniewem z wiosny osiemdziesiątego pierwszego roku, akurat z momentu, kiedy dosłownie na krótko Moczulski został wypuszczony.
Towarzyszu Kania, jak długo będziecie się guzdrać z tym Moczulskim?
Będziemy go sądzić zgodnie z prawem i posadzimy ponownie do więzienia. Otrzyma, na co zasłużył.
W kilkanaście dni później Moczulski z powrotem trafia do więzienia, podobnie jak inni przywódcy K P N u.
Był to najdłuższy proces polityczny w dziejach komunizmu. Pierwsza faza to był proces przed sądem powszechnym.
Zwracam się do was, funkcjonariusze Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa. Strzeżcie państwa przed wrogiem.
Wybuchł stan wojenny, nas przekazano wtedy do sądu wojskowego.
Wrażenie było takie, że ten sąd wojskowy to jest jednak już takie uderzenie na, na długie lata, no bo byliśmy przyzwyczajeni, że zatrzymują, wypuszczają, e, internują, wypuszczają z tego obozu internowania, a, a, a żądanie prokuratury, żeby Moczulskiego skazać na dziesięć lat, a później wyrok sądu, że ma odsiedzieć siedem lat, no to była no, gigantyczna ilość.
Szumne i wzniosłe hasła, dziś już wiemy to bardzo dobrze, nie pochodziły od was. Były wam narzucane, tylko narzucane w taki sposób, w najlepszy sposób propagandy imperialistycznej, że nawet się nie szło połapać kto, skąd i jak.
Pamiętam rozmowę z funkcjonariuszem służby więziennej, jak nas przywieźli do Barczewa. No, bardzo sympatyczny okazał się być ten, ten klawisz. I on mówi do mnie tak, no i widzi pan, i co, co się stało, widzi pan, i po co to wszystko? Ja mówię, panie sierżancie, bo stopniu sierżanta, jeszcze trochę zobaczy pan. I będziesz pan tutaj komunistów trzymał w tych celach, pilnował.
Miejcie na uwadze, żeby się kolejny raz nie dać wmanipulować w rzeczy, które obce są zarówno wam, robotnikom, jak i całemu społeczeństwu, jak i naszej socjalistycznej ojczyźnie. Z dniem dzisiejszym uchylam w stosunku do was wszystkich internowanie.
To był poklasztorny budynek, stary, bardzo, bardzo zagrzybiony. Nie był skanalizowany, czyli były takie śmierdzące kubły w celach.
Ono w głąb jeziora było zbudowane, także tam była potworna wilgoć.
W zimie to, to dosłownie trzeba było siedzieć na łóżku, żeby, bo nogi przemarzały do, do, do kolan.
Szczęśliwie byliśmy w pojedynkę, już siedzieliśmy o tyle szczęśliwie, że jak w pojedynkę to górne miejsce na pryczy każdy miał, bo jak miskę się z wodą zostawiło na podłodze, to do rana zamarzała.
W dużej celi była taka, taki mały kojec, mała cela, bardzo szczelnie e, zamykająca się. I delikwenta wkładano do tej małej celi, zamykano i po kilkunastu minutach powietrze, e, płuca wyczerpywały powietrze.
Nie przypadkiem przywódcy K P N u trafili do najcięższego więzienia w P R L-u w Barczewie, gdzie trzymano po prostu najbardziej, naj, naj, najcięższych przestępców, prawda? A gdzie warunki były takie, że no, przy dłuższym pobycie mogły spowodować głęboką zapaść na zdrowiu i rzeczywiście w kilku przypadkach osób, które no, były słabszego stanu zdrowia, one zapłaciły za to bardzo wysoką cenę.
Romek Szeremietiew dostał bardzo ostrej nerwicy serca. Każde małe pobudzenie psychiczne, emocjonalne powodowało, że on mdlał.
Jak ja zobaczyłam Kropiwnickiego, to go nie poznałam. Dosłownie, to był kościotrup.
Piotrek Bednarz. Piotrek próbował popełnić samobójstwo. Rozpruł sobie brzuch.
Jest ustawa o amnestii także wyrazem nadziei. Wyrazem nadziei wobec tych, których dobrodziejstwo ustawy o amnestii dotknie.
No co z tego, że nas zamykali, że nas nawet zamykali tysiącami, że nas rozbijali, no i co z tego, my jesteśmy. My idziemy do przodu. My ich pchamy, a nie oni nas. Cóż oni nam są w stanie zrobić? Najwyżej nas znowu zamkną do więzień. Mój Boże, za nami przyjdą inni. Zresztą my też z tych więzień może zginiemy, może wyjdziemy. Raczej wyjdziemy.
My obaj jesteśmy niepodległościowcami i sądzę, że widzimy się jako sojusznicy. Na pewno. Natomiast mamy odmienne koncepcje, jeżeli idzie o formułę pracy organizacyjnej.
Niby dochodzi do pożądanego przez władzę rozłamu, prawda, odchodzi Szeremietiew, ale wokół Moczulskiego pojawiają się nowi młodzi ludzie. Z nowego zupełnie pokolenia. I to jest dla władz szczególnie niebezpieczne.
Zadania były podstawowe w programie, określone w rewolucji bez rewolucji. Przełamywać strach, pokazywać, że władza nie jest w stanie zrobić wszystkiego, nie jest w stanie nas ujarzmić, jeśli będzie nas odpowiednio dużo. I ten strach skutecznie przełamywaliśmy, coraz bardziej się otwierając jakby i ujawniając.
Fakt, że jest konspiracja, oznacza, że, że jesteśmy w obronie. Że jesteśmy, że się bronimy o przetrwanie, że nas atakują. Nie można wygrać tej wielkiej batalii politycznej, będąc w konspiracji. Trzeba oczywiście wychodzić z konspiracji, budować jawne struktury.
Na drugiej bodajże Radzie Politycznej wpadli antyterroryści, wysadzili drzwi w powietrze z dużymi koltami, no i zawieźli na Rakowiecką przesłuchania. I odsiadka. Przesłuchania poza niedzielami, a czasem i niedzielę. Tak około trzech miesięcy były codziennie od rana do wieczora.
Otwieram rozprawę przed Sądem Wojewódzkim w Warszawie. Ogłaszam, że będzie rozpoznana sprawa oskarżonych Roberta Leszka Moczulskiego i innych.
Ten sąd był wyjątkowo wredny, bo